Siema ludziska, to ja Ninja Man. No i dzisiaj, jak widzicie, otwieramy magazyn Legacy. Oczywiście wydanie specjalne z Blue Ocean. No i właśnie otwieramy magazyn Legacy numer 1 na 2020. Z dwoma figurkami, co jest bardzo fajne w tych magazynach. Konkretnie Cola w Legacy w wersji 2020 oraz Nindroida. Dodatkowo jest saszetka kart z Ninjago z piątej serii, no i limitowana karta też z tej serii, konkretnie Garmadon. Więc fajny magazynik. Więc ja go, słuchajcie, na szybko otworzę. Zdałem sobie sprawę także, że oświetlenie w tym momencie jest takie średnie, więc zaraz to będę ogarniał, a akurat chciałbym powyjmować na przykład tą limitkę i w ogóle to wszystko poodczepiać. Więc zaraz sobie przy okazji oświetlenie poprawię. To nie będzie jakiś gigantycznie, gigantyczny, mega gigantyczny problem. Więc wyleciała na start saszetka. Tutaj tylko jeszcze to musimy wyjąć. Pyk. To tam no, na bok. No i widzimy się, jak już to wszystko podczepiam. Okej, widzimy się właśnie już po tym, jak to zrobiłem. Udało mi się odczepić bez szwanku. No więc zacznijmy omawiać. Oświetlenie też polepszone. Tutaj pożeracz światów. O, czyżby też jakiś plakat do wyjęcia? Tylko właśnie teraz z tym pożeraczem. Właśnie to dosyć stary zestaw, nawet spoko ta konstrukcja wygląda. Chciałem kiedyś nawet ten zestaw, wam powiem, ale teraz to trzeba dużą sumę wydać. No oczywiście, jeśli chodzi o ten... Ech, kurde, nie obejdzie się bez tego. Musicie przeżyć. No tutaj właśnie oczywiście w roli głównej magazynowa jakby postać. Tutaj też się pojawia Cole. Tutaj właśnie trochę jest mieszane, jeśli chodzi o te Legacy. W tym magazynie tak to wygląda. Oczywiście reklama, to było dosyć oczywiste. Dalej komiksik. No tutaj sądziłam, że bardziej tutaj, o właśnie, to jednak bardziej Cole tu wymiata. Tam wymiatał bardziej Jay. Aha, fajnie. Na razie nie chce mi się mówić, o co chodzi. No tak, głównie tutaj Cole. Tutaj jest oczywiście plakat z wspomnianym Colem. Tutaj mamy, o, Nindroid kontra Zane. Bardzo fajne, ale uważam, że chyba lepiej ten Cole będzie wyglądał, nie wiem. Tutaj mamy oficjalny magazyn z Triceratopsem. No, spoko nawet konstrukcja, 65 klocków, tyle co miał ten tyranozaur. Już w sprzedaży, no to nie wiedziałem. Fajnie.
I tutaj jakieś oczywiście misje. Tutaj jakiś chyba opis minifigurek, I don't know. No tutaj dalej jakieś fajne misje. Ciekawe, czy była, znaczy, czy będzie gdzieś instrukcja, może już była, a ja się nie skapnąłem. No fajnie, że właśnie tutaj takie zagadki trochę ciekawsze nam dają. Tutaj reklama City. Mnie to za bardzo nie interesuje. O, wiertło Cola. Myślałem, że coś będzie z tej nowszej fali, ale tutaj nam właśnie wiertło Cola pokazują. 587 klocków. Fajnie, że tu czasem to piszę, bo właśnie to czasem coś warto, znaczy warto wiedzieć, no. Tutaj mamy jakiś znowu konkurs do wygrania. Tutaj mamy oczywiście jakieś prace konkursowe na temat szkieletów najwyraźniej. Tak, czyli tutaj też będą takie plakaty. I co w następnym magazynie? Lloyd i Kamienny Wojownik. Znaczy kontra pisze, no ale wiecie. Fajnie, fajnie. Te figurki jakby się w zestawach pojawiały. O, i będzie limitowana karta Mrocznego Władcy, inaczej mówiąc Overlorda. I saszetka zapewne też się znajdzie. Więc fajnie, że można to skolekcjonować. I widzicie już na pewno tutaj jakby ten ryjaczek. Tylko jakbym go wyciął, to bym też, no, plakat mocno potraktował, więc to tutaj raczej zostanie. Pamiętam, że był chyba kiedyś magazyn Legacy, co tam do wycięcia była głowa właśnie Lloyda, a tu proszę, jest jako złoty ninja. Fajnie. Dosyć odmiennie. Więc dobra, zacznijmy od karty limitowanej. Tutaj oświetlenie, o, też to pomaga, lepiej widać. Garmadon, edycja limitowana. Najwięcej to ma moc, 101, 51, atak 9, 7, szybkość, tak się dziwnie przeczytałem. I 91 obrony, oczywiście limitowana. Ja lubię kolekcjonować limitowane. Jest to teraz już chyba moja szósta limitowana, jeśli chodzi o tą serię. Fajnie. Na pewno jeszcze będę miał, bo wiem, że w magazynie zwykłym takim Ninjago ma się pojawić jeszcze limitowany Cole, tylko że z tego sezonu 11. Więc fajnie. Więc tutaj na bok. Okej, no to złóżmy teraz te dwie figurki, które naprawdę tu dobrą robotę robią. No ale właśnie, głupia taśma. Taśmy nie lubimy. Tutaj po bokach to jest przyklejone? Nie wiem. No dobra, słuchajcie, pozwólcie mi, że z tym się uporam. Dobra, słuchajcie, udało mi się uporać i powiem, że tu jest chyba najmocniejsza taśma, jaką kiedykolwiek widziałem, bo trochę mi to zajęło, z 2 minuty powiem, może 3, nie wiem. Dobra, wyjmijmy już te minifigurki. Tutaj od razu patrzcie, ile części nam wyleciało. Tutaj jeszcze minifigurki są oczywiście do wyjęcia. Tutaj nawet temu Cole'owi maska wcześniej spadła. Ale to mnie średnio tak obchodzi, bo w sumie będę właśnie składał tę minifigurkę. Więc no maska wróci bardziej na swoje miejsce.
Dobra, tutaj jeszcze wysypmy, znaczy wyjmijmy. Tutaj maska od razu wyleciała. Pyk. No okej. No to udało się to zrobić. Ja sprawdzę, mamy jakąś instrukcję do broni konkretnie. Do broni na przykład. No chyba nie, musimy sobie jakoś sami poradzić. Okej, no to spróbujemy sobie sami poradzić. Dobrze zakładam? A no chyba nie. Nie, dobrze zakładam. Ciemnawo tutaj, więc no można się pomylić. Okej, no główka weszła. Tutaj jeszcze włosy dajmy. Pyk. Tak się prezentuje ta minifigurka. Czyli jakoś mi się zechce polepszyć. Ty, panie. No weź tam. No, ty. No. Dobra, tak się... No nie zobaczycie. O. Tak się prezentuje ta minifigurka, bardzo detaliczna. Słuchajcie, to się trochę tak świeci tutaj, te nadruki. Tutaj nawet ma jakiś sznurek zawiązany. No i on nawet trochę podniszczony, też dobry detal. Bardzo dobrze zadbany sznur. Tutaj odsłonięte rękawy. Bardzo fajna minifigurka. Jak się prezentuje od tyłu? Ano tak. Tutaj ma taki dziwny, nietypowy znak, w ogóle nie kojarzący się z Colem. O. Dziwny, dziwny, ale na serio dobre detale. Właśnie jakimiś sznurami poobwiązywany i w ogóle. Jak się prezentuje twarz? No tutaj lekko jest zasłonięta. Ale sądzę, że Cola dobrze znacie, więc no. Widzisz? No, tak prezentuje mniej więcej, a druga taka już bardziej wściekła. Bardzo dobra minifigurka. Teraz spróbuję bez jakiejś instrukcji to sobie zbudować. Muszę tutaj się, słuchajcie, zdać na mój umysł albo nie. Na pewno instrukcja gdzieś jest, więc ja tu na szybko znajdę. To sądzę, że będzie gdzieś instrukcja. Będzie czy nie będzie? No słuchajcie, no serio. Czasem można się pomylić, ale sądzę, że chyba by tak było. Więc no, nie wiem, czy to tak warto szukać. No nie, no słuchajcie, chyba nie znajdę. Dobra, spróbujmy. Nakładamy. No właśnie, tutaj się nie chce to włożyć. A nie chcę. Dobra, tutaj pewnie musimy dać tego groszka. Tutaj wkładamy co?
Tutaj wkładamy ten groszek. Tutaj dajemy to. Jak groszek? Dobra. Groszek. Bo można było innym sposobem jakby go włożyć. Wiecie, o co mi chyba chodzi. No i cyk. Udało mi się, jej. Dobra. Tak się prezentuje ta broń. Fajne są w ogóle te jakby elementy pomarańczowe. Ciekawe. Więc no, uważam to za spoko w tym młocie, ale już takie się chyba pojawia, jeśli chodzi o akcesoria dla Cole'a. Dobra, tak to dajmy, żeby on tu się nam trzymał. No i Nindroid, słuchajcie, uważam, że to, jeśli chodzi o Nindroidy, to jest najlepszy dotychczas, słuchajcie, Nindroid z Legacy są kozak. Naprawdę bardzo ładne. Halo, no pokaż. Pokaż. Pokaż pan. No, pokażesz się? Słuchajcie, jeśli mało widzicie, no to sorry. Może teraz coś, jakieś światło tu wejdzie, no tak jakoś rękę dam. Bardzo ładna minifigurka. Tutaj widać dużo takich mechanizmów. Sznur też, jak i jedna srebrna ręka. Tutaj jeszcze fioletowa rękawica. Ta twarz też bardzo ładna. Tutaj widać zdecydowanie takie części robota. Tutaj nawet takie lekkie fioletowe, słuchajcie, są wydruki, których tutaj raczej nie zauważycie, ale to bardzo ładnie wygląda. Świetna minifigurka, nawet od tyłu zadbano o nią. Można by powiedzieć, że to jest zwykły taki robot, który ma taką szatę. Tutaj charakterystyczny znak Nindroidów, ale zazwyczaj to Nindroidy miały, słuchajcie, też nadruki z tyłu główki właśnie tych mechanizmów, a tu nie ma, więc może minus, ale da się chyba z tym żyć. Dobra, tutaj bez problemów raczej zmontuję sobie broń. Tutaj, o, pyk. A, dobra. Inaczej trzeba. Naprawdę? To ma jakieś znaczenie? No ma. Dziwnie, ale ma. Więc dobra, broń zmontowana. Fajnie, że tu jest piła, w ogóle jakiś taki element, powiedzmy, jakby to ująć, siekierki. Bardzo fajna broń. No, sorry, że na serio tak tego nie widzicie, ale chciałam szybko sobie ten magazyn otworzyć, a i tak musiałem trochę zaczekać, bo tak się czymś innym zająłem. No więc trochę światło mi się pogorszyło, ja tam wziąłem jeszcze dodatkowe światło. No i tak to wygląda, więc tutaj tylko sobie włożę. No i otwórzmy jeszcze tą saszetkę. Ja uwielbiam kolekcjonować te karty. Uwielbiam, uwielbiam. Wy też je lubicie. Na pewno lubicie oglądać moje openingi. O, jest puzelek.
Ultraviolet Prime Empire. Dobra. No i karta specjalna. Kurde, kolejny! Ultra pojedynek cyfrowy Lloyd. Bardzo ładna karta. Jak się mieni, no, tak średnio możecie to zobaczyć, ale bardzo ładnie, jak spojrzymy pod tym kątem. Bardzo fajnie. Jestem zadowolony, <laughs> że chociaż tyle. Najwyżej to się jeszcze okaże, ale fajnie, mamy dobre karty. No i mam nadzieję, że tak będzie. Słuchajcie, no tym więcej to tak to wygląda, ale no fajnie, że zawsze do tych magazynów nam takie rzucam. No nie zawsze, ale rzucam. Więc słuchajcie, to na tyle z tego odcinka. Napiszcie, jak się Wam podobał ten magazyn. Mi dosyć bardzo. Naprawdę fajny, fajny magazyn i najlepszy, słuchajcie, z Legacy do tej pory, jaki miałem. Najbardziej mnie chyba ten. Najbardziej zadowolił ten z Kajem i Whiplashem, bo ten Mistrzu i Garmadon jakoś bardziej mi się podobali też. Mimo że było po jednej figurce, no ale tak jakoś to wygląda, więc słuchajcie, to na tyle. Cześć!